Dzień doberek. Cudowny jest dzisiaj opis skandalicznego Bożego Miłosierdzia, Bożej miłości w tej Ewangelii, którą na dzisiaj mamy do czytania. Do Jezusa przynoszą paralityka i pierwsze, co Jezus mówi, to odpuszczają ci się twoje grzechy. Ani On o to nie prosi, ani nie taki był cel wizyty u Jezusa, ani nie sprawia, nie, nie spełnia żadnych przedwarunków. Po prostu Jezus mu odpuszcza grzechy. No i oburzają się faryzeusze i nie ma się co dziwić, ja się im trochę nie dziwię, dlatego że byli wychowani w takiej kulturze, w takiej religii, w której, żeby odpuścić grzechy, trzeba było spełnić wiele warunków. Tylko Bóg mógł to robić, żaden człowiek nie mógł wchodzić, że tak powiem, w nogi, w buty Pana Boga. Bez żadnych ofiar, bez żadnych modlitw, bez żadnego rytuału, po prostu Bóg odpuszcza w osobie Jezusa grzechy temu paralitykowi i to tych ludzi bardzo oburza. I to jest coś, co myślę, że ciągle w naszym Kościele i w chrześcijaństwie pokutuje i wraca, że my się oburzamy na to, że Bóg odpuszcza człowiekowi grzechy, że Bóg chce tego pojednania ze sobą człowieka, dlatego mu odpuszcza grzechy. Jakby odpuszczanie grzechów było w ogóle pierwsze w tym procesie nawracania się. I myślę, że to jest coś, coś pięknego w Ewangelii, że ona wywraca porządek. Bo porządek ludzki jest taki, że najpierw się nawróć, poproś o przebaczenie, dostaniesz przebaczenie i w ogóle jeszcze wcześniej pokaż, że jesteś godny tego przebaczenia. A Jezus pokazuje w tej scenie totalnie inną, totalnie inną kolejność, bo najpierw odpuszcza grzechy, a potem uzdrawia jego ciało, żeby ten człowiek mógł robić dobro, żeby mógł pokazać też swoim życiem, że się nawrócił. I myślę, że warto, żebyśmy cały czas do tego wracali. Nie chodzi znowu o wywracanie porządku Kościoła, ale chodzi o to, żebyśmy w swoich głowach zobaczyli, że my naprawdę nie musimy zasługiwać na przebaczenie, że my nie musimy pokazać i udowodnić Panu Bogu, że jesteśmy godni tego, żeby nam odpuścił nasze grzechy. On to po prostu robi. Bez względu na to, co my sobie myślimy, bez względu na to, jak jesteśmy wychowani, jak religijnie myślimy, jak ją przeżywamy, tę naszą wiarę, On nam po prostu odpuszcza. To jest proste. I to bardzo lubię też w hospicjum, że tutaj sakramenty są prosto dawane. To znaczy, nie chodzi mi o jakąś opozycję do tego, co jest codziennością, ale przez to, że nie ma tu ani czasu, ani blichtru na to, żeby celebrować wielkie uroczystości, to wszystko jest jakby sprowadzone do pewnego minimum, ale nie dlatego, że się gdzieś spieszymy, tylko dlatego, że bardzo często mamy do czynienia z człowiekiem bardzo cierpiącym, niecierpliwym, człowiekiem, który bardzo szybko zasypia, więc nie można sobie pozwolić na to, żeby, nie wiem, odprawiać mszę przez godzinę albo żeby, nie wiem, sakrament namaszczenia chorych trwał nie wiadomo jak długo, czy spowiedź polegała na tym, że będziemy sobie teraz rozmawiać o całym życiu, o wszystkich niuansach i tak dalej. Właśnie bardzo prosta forma, taka jaka jest potrzebna do tego, żeby sakrament w ogóle istniał, ale chodzi o to, że, żeby rzeczywiście pozwolić konkretnemu człowiekowi spotkać Pana Boga w tym znaku, którym jest sakrament, z jego łaską, którą Bóg daje, a nie budować całej tej otoczki, która, no, która jest piękna i jakby w pewnych okolicznościach warto ją celebrować, ale jakby chodzi o to, że chcę powiedzieć dzisiaj o prostocie, <laughs> trochę mieszam, że Jezus właśnie tego człowieka po prostu tak po prostu rozgrzeszał. Mówi, odpuszczają ci się twoje grzechy. Zaskoczenie wszystkich, i samego zainteresowanego, i tych, którzy obserwują, co prowadzi potem do konfliktu znowu, bo zobaczcie, Jezus widzi i czuje, co oni myślą i dlatego zadaje to pytanie, co za myśli nurtują wasze serca. I to jest druga rzecz, którą chciałbym nam dzisiaj zostawić, żebyśmy zobaczyli nasze myśli, żebyśmy się przyglądali temu, co dzieje się w naszych głowach. Zobaczcie, że oni się oburzają, mówiąc tak bardzo ogólnie, na dobro, które dzieje się temu człowiekowi. Oburza ich to, że ktoś, kogo być może znają, przyzwyczaili się do jego chorego widoku, nagle jest wolny od grzechów. I, i dlatego się oburzają. I zobaczcie, że znowu to się dzieje również między nami, że i to już jest kwestia nie tylko ludzi wierzących czy w kościele, ale to w ogóle jest między ludźmi, że y, kiedy dzieje się dobro drugiemu człowiekowi, to wielu z nas myśli zazdrośnie. To znaczy, że po pierwsze, jakim prawem jemu, a nie mi? Jakim prawem tak wielkie dobro dzieje się temu człowiekowi? Przecież on na to nie zasługuje. W jakim prawem w ogóle on jest godny tego, żeby to dobro, tego dobro doświadczyć? I zaczynamy tworzyć takie wewnętrzne dialogi, które Po pierwsze właśnie są zazdrością, po drugie dyskryminują tego człowieka w naszych oczach, no bo musimy sobie go jakoś obrzydzić, żeby sobie usprawiedliwić to, że myślimy, że jemu się nie należy, że on nie jest godny, więc zaczynamy całą tą y, głupią tyradę naszych myśli, które mają to jakoś y, no, usprawiedliwić. I może dzisiaj warto też, oprócz tego, że się zachwycimy Bożym Miłosierdziem, które jest takie proste, bezwarunkowe, może też warto zobaczyć, jakie są nasze myśli. Co za myśli nurtują Twoje serce. To jest w ogóle takie fajne pytanie ignacjańskie, które warto sobie powtarzać przez cały dzień, jak refren. Co za myśli teraz nurtują moje serce? Co we mnie jest teraz? O czym myślę? Jak myślę? Dlaczego o tym myślę? I tak jak wam to zawsze mówię, nie chodzi o to, żeby się oskarżać z tych różnych myśli, które mamy, ale żeby mieć z nimi kontakt, żeby one nie miały nade mną władzy, żebym to ja był człowiekiem, który jest panem swoich myśli. Owszem, mam je, coś mi mówią o mnie i to jest całkiem fajna analiza, co mi te myśli mówią o mnie, dlaczego je mam, ale właśnie po to się nimi zajmuję i myślę, że po to Jezus zadaje to pytanie, nie żeby ich jakoś, przepraszam za to słowo, zgnoić, ale żeby im uświadomić, że właśnie zaczyna się w nich zły proces, bo te myśli prowadzą potem do czynów, wcześniej do decyzji i może się zdać, stać jakaś krzywda tylko dlatego, że poszli za swoją zazdrością. Więc myślę, że to jest bardzo fajny schemat na to, jak przeżywać swoje życie duchowe. No właśnie chodzi w nim o świadomość i też samoświadomość, co się ze mną dzieje, dlaczego to się dzieje i jak mogę sobie z tym poradzić. Pamiętajcie, przepraszam, te trzy pytania. Co czuję, dlaczego to czuję i jak to mogę przeżyć. Co przeżywam, dlaczego to przeżywam i jak to mogę przeżyć. To już w życiu duchowym. Mamy podobny schemat w życiu emocjonalnym, uczuciowym i w życiu duchowym. Co, dlaczego i jak. I myślę, że jak te trzy pytania, to pytanie, co za myśli w was siedzą, będziemy mieć cały czas na uwadze, to będziemy robić o wiele mniej zła i myślę, że o wiele więcej dobra, bo będziemy świadomie wybierać. No i też będzie nam łatwiej z tą zazdrością, bo będziemy w kontakcie z tym, co przeżywamy. Nie tylko na zasadzie przedspowiedziowego oskarżania się, że zazdrościłem, ale jakby chcę już wcześniej nad tym uczuciem pracować, bo ono bardzo często prowadzi do czegoś złego. Może prowadzić do czegoś dobrego, bo może mnie zazdrość motywować do tego, że skoro ktoś może, to ja też mogę. Skoro ktoś może tak łatwo doświadczyć miłosierdzia, to ja też mogę. No ale mogę też pójść w drugą stronę i być tym, który zazdrości źle, to znaczy pcha go ta zazdrość do złych myśli, do złych decyzji i do złych czynów.
Czwartek chyba dzisiaj jest. Dobrego czwartku Wam życzę. Tutaj czas płynie jakoś tak szybko, szybko, wolno. Czasem mam wrażenie, że przyspiesza jak rakieta, a czasem mam wrażenie, że płynie sobie jak taki wolny strumyczek gdzieś w polach. Na razie jest zimno, ale zapowiada się, że będzie fajnie. Także też Wam dobrego dnia życzę. Trzymajcie się i do zobaczenia. I dziękuję za wszelkie, wszelkie dobro, którym mnie obdarzacie.